Znajdujemy się na terenie parafii świętego Andrzeja Boboli, obok kościoła, który w tej chwili jest remontowany, konkretnie dach, wymiana dachu na kościele, pokrycie dach, blachą miedzianą. Jest to w ramach projektu wynikającego z Polskiego Ładu, gdzie przy pomocy i pośrednictwie i koordynacji Urzędu Miasta Marki my jako parafia jesteśmy korzystającymi.
Prace się toczą. Cieszymy się bardzo, że udało się pozyskać to dofinansowanie, bo budynek naprawdę wymagał tego typu remontu. Ja cieszę się podwójnie jako ten, który z ramienia miasta nadzoruje i partycypuje przy tej budowie, ale również jako parafianin tej parafii będę przeszczęśliwy, kiedy te wszystkie prace dobiegną końca. Skwitowaliśmy pierwszy etap.
Zostało wymienione pokrycie dachowe na blachę miedzianą w obrębie nawy głównej. Wykonaliśmy ocieplenie stropu, termoizolację, a także zostało wymienione orynnowanie i rury spustowe dachu.
Prace przebiegają sprawnie i według harmonogramu, tak jak sobie to zamierzyliśmy. Obiekt nie, nie był prosty z uwagi na uszkodzenia, wiek tego obiektu. I mamy nadzieję, że te prace zostaną zakończone tak, jak planujemy, czyli w terminie.